Witajcie! Dzisiaj zajmiemy się tematem ADHD, ale spojrzymy na nie trochę inaczej. Nie jak na problem do pokonania, ale jak na wyzwanie, do którego mamy już gotowe, praktyczne strategie. Chodzi o to, żeby kompletnie zmienić nasze myślenie o tym zaburzeniu i to w oparciu o metody, które po prostu działają w pracy z dziećmi.
No właśnie. To jest pytanie, które spędza sen z powiek chyba każdemu rodzicowi i nauczycielowi dziecka z ADHD, prawda? Jak to możliwe? I to jest ten paradoks, który tak łatwo prowadzi do mylnych wniosków, że dziecko jest po prostu leniwe, nieposłuszne albo że mu się nie chce. A odpowiedź, cóż, ona wcale nie leży w charakterze dziecka. Kryje się głębiej, w tym, jak działa mózg z ADHD. I dokładnie to za chwilę odkryjemy.
1 na 25. Co ta liczba tak naprawdę oznacza w praktyce? Cóż, wyobraźmy sobie taką typową klasę szkolną, gdzie jest 25 uczniów. To oznacza, że statystycznie w tej właśnie klasie siedzi co najmniej jedno dziecko z ADHD.
Tak, dokładnie. To nie jest jakiś rzadki, odosobniony problem. ADHD jest obecne w niemal każdej klasie. Bo ten jeden uczeń w grupie 25 to tak naprawdę odzwierciedlenie znacznie szerszej statystyki. Mówimy tu o 5, a nawet 7% całej populacji dzieci w wieku szkolnym. To oznacza, że zrozumienie tego tematu jest absolutnie kluczowe dla każdego, kto pracuje z dziećmi, czy to w domu, czy w szkole.
No dobrze, to w takim razie przejdźmy do sedna. Czym tak naprawdę jest ADHD? Czas oddzielić fakty od tych wszystkich mitów, które przez lata narosły wokół tego tematu.
Spójrzmy na formalną definicję. Zespół nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi. Ale najważniejsze jest to, co dalej. Zaburzenie neurorozwojowe. To są kluczowe słowa, bo one od razu mówią nam, czym ADHD nie jest. To nie jest wynik złego wychowania, to nie jest taki charakter, ani tym bardziej świadomy wybór. To po prostu odmienny sposób, w jaki funkcjonuje mózg, który kształtuje się już na etapie rozwoju.
ADHD tak naprawdę opiera się na trzech głównych filarach, na trzech kluczowych wyzwaniach. Zrozumienie każdego z nich jest absolutną podstawą, żeby móc skutecznie pomagać. Dlatego teraz przyjrzymy się każdemu z nich z osobna.
Pierwsze wyzwanie to nieuwaga. I to jest coś znacznie więcej niż zwykłe niesłuchanie. Tu nie chodzi o ignorowanie czy bunt, chodzi o realną trudność z funkcjami wykonawczymi mózgu. To jest jak walka z własnym umysłem o to, żeby utrzymać koncentrację, filtrować bodźce i zorganizować sobie pracę, zwłaszcza gdy zadanie nie jest super ekscytujące.
A jak to wygląda w praktyce? No cóż, lista jest długa i pewnie dla wielu brzmi znajomo. Ciągłe gubienie rzeczy, od przyborów szkolnych po klucze. Rozpraszanie się dosłownie wszystkim, co dzieje się dookoła. Trudność, żeby przebrnąć przez dłuższą instrukcję. Unikanie zadań, które wymagają wysiłku, jak praca domowa, no i to wrażenie, że dziecko patrzy, ale w ogóle nie słucha. To wszystko to nie jest kwestia chęci, a realnych możliwości mózgu.
Drugie wyzwanie – nadpobudliwość. I tu od razu ważna uwaga. To nie jest tylko to, co stereotypowo kojarzymy, czyli bieganie po klasie. To przede wszystkim wewnętrzny przymus bycia w ruchu, taka energia, która po prostu musi znaleźć ujście. Co ciekawe, u nastolatków i dorosłych ta zewnętrzna nadpobudliwość często cichnie, ale w środku zamienia się w takie ciągłe, męczące uczucie niepokoju.
I znowu zobaczmy, jak to wygląda na co dzień. To jest to ciągłe wiercenie się na krześle, stukanie palcami, machanie nogami. To jest to wstawanie z miejsca, kiedy wszyscy inni siedzą. To jest to wrażenie, że dziecko jest jakby napędzane silnikiem, non-stop w biegu. Nawet nadmierna gadatliwość często jest właśnie przejawem nadpobudliwości. To wszystko to sposoby na rozładowanie wewnętrznego napięcia, nad którym naprawdę trudno jest zapanować.
No i trzeci, ostatni element tej układanki – impulsywność. Najprościej mówiąc, to jest działanie pod wpływem chwili, bez zastanowienia się nad konsekwencjami, to jest jak brak takiego wewnętrznego przycisku pauza. Pojawia się pomysł i od razu następuje działanie. Co ciekawe, dziecko często wie, jak powinno się zachować, ale w momencie, gdy pojawia się impuls, ta wiedza jest jakby poza jego zasięgiem.
I to porównanie świetnie to obrazuje. Zobaczmy, co dzieje się w ułamku sekundy. W mózgu bez ADHD mamy sekwencję. Pomysł, potem stop, potem jest ocena konsekwencji i dopiero działanie. A przy ADHD? Ten środkowy etap, ten hamulec, często po prostu nie zadziała. Mamy pomysł i od razu działanie. Ten filtr, ten mechanizm hamujący jest znacznie słabszy.
Dobrze, znamy już objawy, wiemy, jak to wygląda na zewnątrz, ale teraz czas na najważniejsze pytanie. Dlaczego tak się dzieje? Żeby to zrozumieć, musimy zajrzeć głębiej, prosto do wnętrza mózgu, bo to tam kryje się odpowiedź i klucz do prawdziwej empatii.
I tu trzeba powiedzieć jedną rzecz głośno i bardzo wyraźnie. ADHD nie jest, powtórzę, nie jest wynikiem złego rodzicielstwa. Koniec, kropka. Przez lata narosło mnóstwo krzywdzących mitów, które obwiniały rodziców. Dziś nauka mówi jasno. Przyczyny leżą w biologii mózgu, w jego strukturze, chemii i genetyce.
A oto konkrety. Mówimy o realnych różnicach w budowie mózgu, szczególnie w tych obszarach, które odpowiadają za uwagę i hamowanie impulsów. Mówimy o innym działaniu neuroprzekaźników, chemicznych posłańców w mózgu, zwłaszcza dopaminy i noradrenaliny. No i genetyka, która odgrywa tu ogromną rolę. Dziecko, którego rodzic ma ADHD, ma nawet do 50% szans, że też je będzie miało. I wiecie co? Ta chemia mózgu, zwłaszcza dopamina, idealnie wyjaśnia zagadkę z samego początku. Gry wideo to dla mózgu z ADHD istna lawina dopaminy, ciągła nagroda. A nudne lekcje, cóż, dopaminowa pustynia.
Skoro mamy już tą całą wiedzę, możemy wreszcie przejść do najważniejszej części, do zmiany perspektywy. A zrobimy to, używając bardzo potężnej metafory. Czas założyć okulary na ADHD.
Co to znaczy? To znaczy, że w jednej chwili zmieniamy sposób patrzenia. Zamiast widzieć zachowanie dziecka jako złośliwość czy celowy wybór, zaczynamy je postrzegać jako objaw, symptom, który nie wymaga kary, ale konkretnej strategii. Przestajemy pytać, dlaczego on to robi, a zaczynamy, jak mogę mu pomóc, skoro wiem, że to jest objaw. To jest przejście od frustracji do działania.
No to przejdźmy do praktyki. Mając na nosie nasze metaforyczne okulary, zobaczmy, jakie strategie naprawdę działają, co konkretnie można zrobić i w domu, i w szkole, żeby realnie pomóc.
Oto fantastyczny przykład. 6 kroków do skutecznego wydawania poleceń. Zamiast krzyczeć z kuchni „posprzątaj wreszcie ten bałagan”, co zwykle nie działa, stosujemy ten schemat. Pierwsze, podejdź. Drugie, zdobądź uwagę, na przykład przez kontakt wzrokowy. Trzecie, daj jedno proste polecenie. Czwarte, kluczowe, poproś, żeby powtórzyło. Piąte, powtórz, jeśli trzeba. I szóste, zostań, dopóki nie skończy. Każdy z tych punktów ma na celu upewnienie się, że komunikat nie tylko dotarł, ale został też przetworzony. To jest właśnie działanie w okularach na ADHD.
I teraz fundamentalne pytanie. Skoro wiemy, że ciągłe poprawianie, krytykowanie i karanie na dłuższą metę po prostu nie działa, to co jest alternatywą? Co jest znacznie, znacznie skuteczniejsze? Odpowiedź jest prosta, ale wymaga od dorosłych zmiany nawyków.
Dokładnie tak. Skupianie się na tym, co dobre, to jest prawdziwa rewolucja w podejściu. Zamiast poświęcać 90% energii na wytykanie błędów, przenosimy całą naszą uwagę na to, co się udaje. Zamiast ciągle gasić pożary, zaczynamy wreszcie budować solidne fundamenty dobrych zachowań.
A oto trzy potężne narzędzia, które pomagają to robić. Po pierwsze, bardzo konkretna pochwała. Zamiast rzucać ogólne świetnie, mówimy: bardzo mi się podoba, że pamiętałeś o spakowaniu plecaka bez przypominania. Po drugie, systemy żetonowe, czyli punkty czy naklejki za dobre zachowania, które potem można wymienić na nagrodę. To daje jasne zasady i motywację. I po trzecie, być może najważniejsze, zauważanie nawet najdrobniejszych sukcesów, docenianie wysiłku. To właśnie buduje poczucie własnej wartości, które jest absolutnie kluczowe.
I to jest chyba kluczowe przesłanie. Zrozumienie jest tym absolutnie pierwszym, niezbędnym krokiem. Kiedy mamy już właściwą perspektywę i odpowiednie narzędzia, możemy pomóc dzieciom z ADHD nie tylko jakoś przetrwać, ale naprawdę się rozwijać i wykorzystywać swój potencjał. Nie chodzi o to, żeby je naprawić, ale o to, żeby stworzyć im takie środowisko, w którym ich wyjątkowy mózg może działać najlepiej, jak potrafi.
I na koniec ostatnia myśl, która, mam nadzieję, zostanie na dłużej. Zastanówmy się przez chwilę, jak te wszystkie zasady, o których mówiliśmy, struktura, cierpliwość, pozytywne wzmocnienie, mogłyby przynieść korzyść każdemu dziecku, nie tylko temu z diagnozą. Bo być może jest tak, że najlepsze strategie dla dzieci z ADHD są po prostu najlepszymi strategiami dla wszystkich dzieci i z tą myślą warto zostać. Dziękuję.